Była już noc. Wędrowałem nad ciemnym, chłodnym gajem. Przez plątaninę gałęzi dostrzegłem śpiących mężczyzn. Siedzieli na gołej ziemi, opierali głowy o wyschnięte pnie drzew. Tuż za nimi klęczał człowiek. Płakał. Patrzyłem na jego włosy, na ramiona, na splecione w modlitwie dłonie. W pewnej chwili spojrzał w górę, wyrzucając z siebie jedną potężną modlitwę. Chcę dalej żyć, chodzić po piaszczystych wzgórzach. Ale jeśli ścieżka do ciebie jest inna, pójdę nią do końca. Patrzył nieruchomo w niebo i przez tę jedną krótką chwilę zobaczyłem w jego twarzy zmęczenie każdego człowieka, który nocą szuka odpowiedzi, który przestał rozumieć, nie ma siły ani domu, ani pewności jutra. Pierwszą jabłoń, pustynię, nuty melodii bez słów, tęsknotę każdego serca. Opuścił głowę, wiedząc, że nie usłyszy niczyich słów. Zostały wypowiedziane już dawno i zapisane na kartach Wielkiej Księgi. Bardzo chciałem, żeby zasnął, ale kiedy płynąłem dalej nad miastem, zobaczyłem grupę żołnierzy biegnących w stronę gaju. Ich ścieżka była wyrysowana tą samą dłonią, która zawiesiła mnie na nieboskłonie. To było trzy dni przed świtem, jaki nigdy wcześniej nie nadszedł.